Cześć, witajcie, ja nazywam się Robert Mazurek, witam serdecznie na kanale mister Akumulator. Chciałbym Wam pokazać dzisiaj, jak możecie w bardzo łatwy sposób sprawdzić sobie datę produkcji akumulatorów, które są produkowane w ukraińskich zakładach Westa. Ten materiał powinien pojawić się znacznie wcześniej na naszym kanale, bo informację o tym, jak to odkodowywać, dostałem już niemal rok temu od Artura Sukiennika, właściciela firmy Motrex, który jest importerem tych akumulatorów do Polski. Jednak z jednej strony trochę dużo zajęć, a z drugiej strony gdzieś mi się to, Arturze, przyklepało innymi tematami i teraz, kiedy mam troszeczkę tylko luzu, odkopuję się ze starych, obiecanych rzeczy. Artur był jedną z pierwszych osób, która przesłała mi dekoder, deszyfrator daty produkcji tych akumulatorów i w tym wypadku deszyfrator to chyba dość hucznie powiedziane, bo ukraiński producent w bardzo prosty i banalny sposób pokazuje Wam datę produkcji, ale i nie tylko. Ale o tym za chwileczkę. Macie przed sobą zdjęcie akumulatora sto amperogodzin, ukraińskiego akumulatora produkowanego przez Westę, akumulator o nazwie Force. I zobaczcie, widzicie kod jeden jeden zero zero, odstęp i potem widzicie osiem jeden jeden zero dwa dwa. Pierwsze cztery cyfry, do nich jeszcze wrócimy, na ten moment nas nie interesują. Interesuje nas ten blok sześciu cyferek następnych. I tak, pierwsza cyfra w tym bloku określa nam rok produkcji. dwa tysiące osiemnasty w tym wypadku jest to ostatnia cyferka z roku. dwa tysiące osiemnasty. Zaraz po ósemce stoi jedynka. I tutaj będziemy mieli zawsze do czynienia z cyfrą jeden lub dwa, bo ukraiński producent podzielił sobie rok na pierwszą połowę i na drugą połowę roku. Czyli w tym wypadku mamy akumulator, wiemy już, że został wyprodukowany w dwa tysiące osiemnastym roku, w pierwszym, w pierwszej połowie tego roku dwa tysiące osiemnastego. I następna cyferka, czyli trzecia, w tym wypadku jest to jedynka, mówi nam, który miesiąc z tej połówki jest y, miesiącem produkcji tego akumulatora. Czyli w tym wypadku mamy dwa tysiące osiemnasty, pierwsza połowa, pierwszym miesiącem w pierwszej połowie to jest styczeń. Jeżeli byłaby dwójka i jedynka, to by był lipiec, bo byłaby to druga połowa i pierwszym miesiącem w drugiej połowie byłby lipiec. Podejrzewam, że tutaj producent chciał ominąć dziesięć, jedenaście i dwanaście, żeby tego kodu nie rozbudowywać, nie rozbuchać nadmiernie, stąd podzielił rok na pierwsze i na drugie półrocze. Cyfra czwarta i cyfra piąta to jest dzień produkcji w tym miesiącu, który określiliśmy wcześniej. Czyli mamy do czynienia w tym wypadku zero dwa, czyli drugi styczeń dwa tysiące osiemnastego roku.
Ostatnia cyfra, jak to określiła firma Motrex, która przesłała nam ten dekoder, jest to numer brygady pracowniczej i tutaj mamy dwa. Robiła to druga brygada pracownicza. Kod chyba nie jest specjalnie skomplikowany. Jestem w stanie chyba zrozumieć ten podział na pierwsze i na drugie półrocze. Może to nie jest nadmiernie czytelne dla osoby, która nie ma z tym nic do czynienia, bo o wiele łatwiej byłoby napisać drugi, zero, pierwszy, kropka, dwa tysiące osiemnasty. Natomiast producent robi wiele rzeczy. No, tak to sobie wymyślił, tak to sobie zakodował. Chwała mu za to, że jest otwarty na to, aby Wam to w sposób taki normalny, czytelny pokazać. Weźmy jeszcze jeden akumulator. Tutaj o zdjęcie, o wsparcie poprosiłem naszego kolegę, widza naszego kanału, który prowadzi swój sklep w Warszawie, Fotisa, firma Akumulatorex. Fotis, serdecznie Ci dziękuję za szybkie i ekspresowe dosłanie zdjęcia. Widzicie te sześć cyferek w tym drugim rzędzie. dziewięć, jeden, jeden, zero, cztery, dwa. No i w zasadzie Wy, mając już tą wiedzę, wiecie, że dziewiątka to dwa tysiące dziewiętnasty, jedynka to pierwsze półrocze, trzecia cyferka jedynka, pierwszy miesiąc pierwszego półrocza, czyli styczeń, zero cztery, czyli mamy do czynienia z akumulatorem wyprodukowanym czwartego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku, trójka na końcu, czyli trzecia brygada pracownicza, która wykonywała ten akumulator. No i teraz będzie niespodzianka. Ostatnio poruszone na naszym kanale zostały kody pojemności. Wielu producentów te kody albo nie pokazuje, albo te kody są w jakiś tam sposób zaszyfrowane, ukryte i tak dalej. Nie jest moją rolą oceniać, czy ma to jakiś powód, niepokazywanie w sposób jawny i oficjalny. I teraz wróćmy jeszcze raz do akumulatora sto amperogodzin i zerknijcie na pierwsze cztery cyfry. jeden, jeden, zero, zero. Jest to akumulator sto amperogodzinny. Pierwsza cyfra, prawdopodobnie będzie to albo numer zakładu, albo numer czegokolwiek, jest nieistotna. Natomiast pozostałe trzy cyferki mówią Wam o tym, z jakim akumulatorem mamy do czynienia. W tym wypadku mamy do czynienia z akumulatorem sto amperogodzin. Jest to pokazane na akumulatorze. Żeby nie być gołosłownym, zerknijmy do kolejnego akumulatora. Jest to ta pięćdziesiątka, którą przed chwileczką deszyfrowaliśmy. Druga, trzecia i czwarta cyferka to jest zero pięćdziesiąt, czyli mamy do czynienia z akumulatorem o pojemności pięćdziesiąt amperogodzin. I dokładnie zdjęcie takiego akumulatora mi Fotis podesłał. Ale Fotis przysłał jeszcze jedno zdjęcie. Zobaczmy na czterdziestkę piątkę, jak to wygląda w czterdziestce piątce. Widzicie z przodu zero czterdzieści pięć, czyli mamy do czynienia z akumulatorem o pojemności czterdzieści pięć amperogodzin. Także jak widzicie, da się. Nie jest to specjalnie skomplikowane, producent nic nie ukrywa, jest to zaprezentowane, ktoś, kto to przekleiłby na jakąś większą pojemność, godzi się z tym, że świadomy klient może w bardzo łatwy sposób wykazać chyba nieuczciwe zamiary osoby, która by chciała tak charakterystyczne akumulatory przeklejać. Natomiast to, co powiedziałem wcześniej, zauważyłem, że na większości akumulatorów, czy to na przykład na tych Oberonach, które są w ofercie Motrexu, czy na Gromach, które też są w ofercie Motrexu, w bardzo łatwy i prosty sposób widać pojemność. I tak na podsumowanie to można powiedzieć, że jakby tak e, Przez środek Polski pociągnąć taką oś, to im dalej na wschód patrząc, tym czytelność kodu pojemności jest zdecydowanie łatwe, proste i nie wymagające jakiegoś tam nadmiernego skupiania się, poszukiwania jakichś deszyfratorów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast im dalej na zachód, tym skupienie się producentów na tym, aby nam powiedzieć jak najmniej w kodach poszczególnych, no jest chyba coraz głębsze, coraz większe. Ale wnioski pozostawiam Wam. Bardzo dziękuję, że poświęciliście swój czas na oglądnięcie tego odcinka. Postaram się poprzeglądać następne akumulatory, tak żebyście poznali jak najwięcej kodów produkcyjnych w niedługim czasie. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.